Mam na imię Mariusz, jesteście na kanale Lampomat. To jest kanał sklepu internetowego z lampami i nasz sklep znajduje się pod adresem lampomat.pl, gdzie pokażę Wam podłużny kinkiecik. To jest model Maytoni Pars, to jest lampa LEDowa, która świeci światłem odbitym. Zobaczcie, mamy tutaj kolor złoty, malowany proszkowo. Do tego mamy taki czarny element na środku, tam znajduje się podłączenie i zasilacz. I z tej strony są diody LED oraz biały klosz. Montujecie go sobie do ściany w ten sposób. Możecie go zamontować po skosie, możecie go zamontować bokiem, możecie go nawet zamontować na suficie. Ta lampa będzie działać i ta lampa świeci światłem odbitym, to znaczy, że światło, które wydobywa się spod tego klosza, pada na ścianę. To jest takie światło dodatkowe, dekoracyjne. Tutaj mamy troszeczkę ponad metr długości. Podłączenie jest na samym środku. Zobaczcie, jak to wygląda. Dzięki temu właśnie, że tu są zastosowane diody LED, no to można uzyskać smukły, cieniutki kształt takiej rurki, bo gdyby tu były żarówki, no to wiadomo, że trzeba by zostawić trochę miejsca na każdą żarówkę. Teraz zrobimy sobie podłączenie. Zobaczcie, po boku mamy miejsce na śrubki. To, co w tej chwili mi się wydaje, to jest to, że może być problem, żeby tam w środku upchać te wszystkie przewody, ale mam nadzieję, że się mylę. Zaraz sobie zobaczymy, jak to wygląda, jak ta lampa świeci. O, zobaczcie. Ok, dobra. Tu mamy zasilacz. Ten element sobie montujecie do ściany za pomocą dwóch kołków rozporowych i później po boku przykręcacie i tutaj sobie podłączacie do kostki. Ja sobie przygotowałem przewód do podłączenia, ale myślałem, że tutaj będzie kostka w środku, a nie widzę, żebym gdzieś tutaj miał, więc zrobimy sobie cięcie. I mam tu małą kostkę łączeniową. Wziąłem specjalnie taką małą, żeby sprawdzić, czy będzie problem, żeby ją tam do środka upchać. Jeśli mam być szczery, to myślę, że fajnie by było, gdyby producent dawał taką kostkę w zestawie. A raczej dają producenci, tutaj akurat nie, ale też nie jest to jakiś wielki kłopot, z powodu którego na przykład miałbym rezygnować z zakupu tego kinkietu.
Fajnie to wygląda. Fajny taki złoty, nowoczesny styl. Często takie lampy u nas kupujecie, dlatego mamy specjalną podstronę utworzoną. Link jest do niej w opisie. To jest chyba podłużne kinkiety w kształcie linii, czy coś takiego. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zobaczcie sobie do opisu tego filmiku. Tam będzie link do tej strony i tam znajdziecie właśnie podobne kinkiety do tego w kolorze złotym, czarnym oraz białym. Tymczasem mi się udało już to podłączyć. I teraz zobaczmy, jak to się mieści. Może w ten sposób. Może to jest zawinięte? Okej, dobra, patrzcie. No dobra, ogólnie wchodzi. Zobaczcie. Udało mi się to całe upchać, ale nie jest tak, żeby tam było dużo miejsca, także jeżeli macie jakieś grube kable albo chcecie zastosować duże kostki, no to weźcie to pod uwagę, że tu w środku nie jest aż tak dużo miejsca pozostawione. Teraz sobie podłączymy, zobaczymy, jak ta lampa świeci. Ok. Wygląda to w ten sposób. No, świeci dosyć mocno. Zobaczcie. Tak to wygląda. No i tak jak mówię, to światło pada na ścianę. Możecie to zamontować na pustej ścianie albo na przykład, nie wiem, macie w salonie kanapę, nad kanapą na ścianie albo na przykład nad obrazem możecie zamontować taką lampę. Czasami wiem, że montujecie takie kinkiety nad lustrem. Akurat ten kinkiet nie ma żadnego uszczelnienia przed wodą, a jest z modułem LED i z zasilaczem, więc producent nie rekomenduje zastosowania go w miejscach narażonych na kontakt z wilgocią albo parą wodną, ale <laughs> wiem, że czasami też coś takiego robicie, więc wiadomo, że jak się uprzecie, to na własną odpowiedzialność można takie coś zamontować. To jest model Maytoni Pars. Moim zdaniem wygląda ten kinkiet bardzo ciekawie, bardzo fajne, można tworzyć z nim aranżację i dopasowywać do takiego nowoczesnego wystroju. To było na tyle. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, dawajcie je w komentarzu, a możecie też zadzwonić albo wysłać wiadomość e-mail, a ja na to pytanie odpowiem. Fajnie było, jakbyście zostawili subskrypcję, już mamy prawie 300 subskrypcji kanału. <laughs> Także dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych filmików. Cześć!